Ewa Jowik, Bibeloty. Wszelkie dobra latami ciułałam, lecz walizka niepełna, choć mała. Trochę tego, a trochę tamtego, nędzna garstka spokoju, świętego. Kilka wspomnień z ostatnich wakacji i obietnic po denominacji. Diament, który już czas w popiół zmienić, kropla deszczu z ostatniej jesieni. List, co kiedyś był mi taki miły, kilka słów, które wartość straciły. Jeszcze jakaś tęsknota dziś blacha. Czy opłaca się śmieci te tachać? Dziś wywalę z walizki to wszystko, na podwórzu rozpalę ognisko, rzucę skarby jak smolne pierwioną. Zamiast ciążyć mi, niech lepiej spłoną.